Nie. Dobra, widzowie. Czekajcie, bo wy nic nie widzicie.
What the? Teraz chyba.
Aha. Czekajcie, widzowie.
Dobra, jest lajnik.
A dobra, widać. Dobra, już, bo nie było widać przez chwilę. Dobra, lecimy, lecimy. Witam wszystkich. Ze mną jest Janix. Janix, przywitaj się, kasztanek.
Elo!
Ty mi masz mówić, ile jest osób na live oprócz ciebie. Łącznie nie, możesz mi mówić, że na przykład z tobą jest 5. H, S, ziomek.
No, ze mną jest jedna, czyli ja jestem na razie.
Tylko ty, czy ty i jeszcze jeden ziomek?
Nie tylko ja, bo jest w tej chwili jedna osoba i nie wiem.
Ale polikarty... No, czas... On jest ułomny?
Ja nie wiem, czy YouTube liczy mnie jako jedną osobę, czy że pokazuje mnie, czy nie.
Au. Aha. Czajcie, widzowie. Ale ścina!
Ale nie, jest. No właśnie, laguje trochę.
Czekajcie, MSG.
Trochę ci laguje.
Bo ja mam lagi. Ja nie wierzę.
Sam sobie zresetuj.
Jakie ja mam lagi? Co z tym jest nie tak?
Zresetuj się. Minecrafta sobie zresetuj.
Krzychu, grasz?
Co?
Grasz, Krzychu?
Nie, ja mam live'a aktualnie. No czemu mi się Discord włącza, jak ja go wyłączam?
<laughs> Jakiego live'a?
Pojebie mnie zaraz. Puj.
Live'a masz, ale z czego masz live'a?
Powali mnie. Trzymaj mnie któryś, bo ja wyłączam Discorda i mi włącza Discorda. Ja chcę mieć wyłączonego, a mi włącza. Co? Z Majstara. Aha, dało mi speeda.
Pola tej
No ty kaszta.
Janek.
Polikarty, polikarty.
No dużo to robi.
A ty mnie bijesz.
A on gryzie mocno.
Nie bije oczywiście.
Z ilu on bije?
Ja z ciebie. Daj mi grać.
Ja fajnie.
Nie, nie daję ci
Fajnie, ja nie wyrabiam, bo są takie lagi. Ja nie mogę jeszcze. Szalkera. Trzymaj mnie.
Czemu? Czemu muszą być takie lagi? Widzowie, trzymaj mnie któryś. Lecimy i okręt dash, freno dwie. Typowy ziomek 69. I teraz mi dało osłabienie. No, kastracji. No, gorzej. Daj to, daj to. Ja nie będę za nim ganiać. Widzowie, mojemu bratowi odwalam P3. Nie wiem! Ona cika, cika, bomba, cika. Podaj to teraz w pokorze. Au, stojne. Au.
Dobra, to jest ten.
Jak on mnie hitnie, to się potnę mydłem. Jak on mnie zabije, się potnę.
Dalej cię tak laguje.
Nie, już nie. Aha, no ja na... Ej,
Ciekawe, któremu już tak to będzie.
ej. Wiesz jak nie, bo ja piszę na tym. Od naszego... Ej, zobacz, ja piszę na czacie, czy u nas klanowym piszę?
Czekaj, zobaczę. Musisz wykrzyknik najpierw napisać. Chyba na... Nie wiem, zobaczę. Napisz coś.
No już.
Nie, na klanowym.
A wiesz jak pisać na zwykłym, a nie klanowym?
Nie dawać wykrzyknika.
No czemu on mnie bije? On ma downa? Czemu mnie polikarty bije, jak to jest mój ziomek?
Możliwe.
Ale mi chodzi, że nawet bez wykrzyknika. Czekaj. A napiszę bez wykrzyknika. No what the fuck? Czemu?
No i teraz piszesz. Nie na klanowym.
No normalnie, ale ja pisałem na ostatnim live z wykrzyknikiem. I normalnie mi dawało na zwykłe. Czekaj. A tam z jednym wykrzyknikiem.
Nie wiem. No.
Czekaj się, widzowie.
No nie, no po prostu bez wykrzyknika.
No i nie.
O, i teraz piszesz na klanowym.
No, ale tu jest bez wykrzyknika.
What the fuck?
Czekaj.
Z wykrzyknikiem piszę na klanowym i bez wykrzyknika piszę normalnie.
No, a ja pisałem B...
No
Czemu ja wczoraj pisałem na live, o live z wykrzyknikami, z jednym wykrzyknikiem, mi normalnie pisało.
ale na końcu czy na początku?
Na początku i na końcu. Co to jest?
No, nie wiem.
Też nie wiem. Zobacz, ile osób jest na live, bo ja nie widzę.
Na razie jestem tylko ja chyba.
A, to się patrz co jakiś czas.
Dajesz mi, dajesz mi, dajesz mi.
Nie, no patrzę teraz to oglądam.
Chcę wyjść live'a, żebyś nie miał tego podwójnego głosu.
Dajesz mi, bo
No wiem, no mam dwa pytania.
nie
No nie no. Potnę się mydłem.
może to też potem zrobić.
Ej, bo mi daje ciągle
Ej, w ogóle
Kogoś
tylko te.
ktoś ma
Mi chyba powali, mi ciągle daje tego. No.
Po 16 to zrobisz.
Ej, czemu mi daje tylko chłopiec tego?
Tak.
Czemu mi się... O, teraz siłka, kiedy się z nikim nie biję. Kocham tą grę, nie? O, w dupę jej trafiłem. Cika, cika, bomba. Z tobą mi się nie chce bić, albo mogę się z tobą bić.
Dobra. A ja chyba idę na chwilę na chyba zobaczyć tam się
A my se strzelamy w Steve'a.
dzieje.
Widzowie, nowa gra. Ustrzel Steve'a. Patrzcie to, widzowie. Jakie uniki, co jest? <laughs>
Ej, nie rozwalili trapa, ej, jest trap cały. Nie ma nikogo.
House to. No i oni mi go zajmują, jak zawsze. Jak jest trap cały?
No nie ma, nie jest zniszczony.
No a są te.
Na trupie.
No a to masz, masz tabliczki, tam dane, te item frame, wszystko.
No tak. Zobaczę jeszcze.
Tam były dane item frame i wszystko inne.
Tak.
O, widzowie, fajnie.
Item frame chyba.
Tu jest najlepsze miejsce do farmienia, widzowie.
Nie, jest item frame.
Są?
No, w jednym tylko nie ma, a w drugim jest jeden.
No to jak mnie... To dziwne, bo jak mnie bombili, to mi wszystkie. Jak się tam biłem, to wszystkie było rozjebane. No, ona była dzika, dzika bomba.
Dobra.
On mnie nie chce.
Możesz to też potem zrobić.
Ej, ale tam na ziemi jest jakiś diaksiwek chyba. Pod tym trapem.
Moja. Zajumałem ziomkowi 2 5. No ty kasztanie, on mi to zajumał.
Ej, ty, jest jakiś diaks ziomek pod tym trapem chyba.
A skąd ty to wiesz?
No, bo mnie hitnął.
I tak mu uciekł.
Się akurat tepłem się na homie i akurat mnie hitnął.
Ha, stój. Dobra, widzowie, lecimy. Nie wiem, iść tam do siebie, czy na majstarze zostać?
Więc możesz na chwilę pójść do mnie.
Dobra, tylko do farmy staka mam 61 już. Ze staka do farmy.
Aha.
Chyba wiem, co będzie stakiem.
67, 69.
63 mam, no jedno.
O, aha, nie, bo ja mam live spóźnionego jakieś kilka sekund.
A dobra, idę to odłożyć.
To jest bieżąca chwila.
Side, tu, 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 tu. No nie to. Tak. Tak, jeden dla mnie, jeden tu.
Dobra.
Dobra, widzowie, idziemy do Janiksa na Craft Cube'a, tylko nie zobaczycie mojego hasła. No, nie ma. Kurde, ale lag.
No właśnie laguje lekko coś.
Jest czarny ekran?
Nie.
Jak nie ma?
A nie, jest, jest. Nie, no później.
O, dobra. Już macie. Czemu ja nie mogę wejść? Ja bo nie mogę do Minecrafta. O, mogę już. Bo musiałem ekran wyłączyć, bo by kastraciki mi zaraz konto zajebało już. Bo ja widzę, że gram na Blazing Packu. Zainstalowałem. No jak, chłopie? No, właśnie widzę to twoje kurwa, że trap jest cały. Właśnie to widzę, Janix. Janix, widzę tam.
No jest!
No, widzę, Janix.
Jest item frame.
Jeden, a tu były 4. Było chyba z 5 item frame'ów, czy 6.
Aha.
Ten item frame to ja sobie go wezmę do eku, bo nie. W razie tu niepotrzebny.
Czekaj. I jest tam ten ziomek tu był. Czekaj, a ja mogę pisać w konsoli, to w łabie go wezmę i
A właśnie.
ładnie jest.
Czekajcie, widzowie.
Czekaj, na razie jestem. Ej, w sumie teraz nie ma jeszcze żadnej osoby. No i to ci hasło nie wzięli.
Cika, cika,
Ciekawe, kiedy wbija ktoś na live.
wczoraj nas na przykład ostatnio jak byłem zero mordo, to do trzech ziomka było na live. Dobra, można pisać już. O, no cika, cika bomba.
Dobra. To co, w korona.
Tepa do mnie.
Jaki nick?
Gracz. To jest chyba spocuch. Castilover tam. Ciś. Co on chce, kurwa, ode mnie? Jakiś Elo Mebel do mnie pisze.
A co napisał?
No on się mnie pyta, czy chce na Igrzyska Śmierci.
Tak, no to się? No jeszcze.
Dobra, widzowie, pytamy się go. Kiedy? <laughs> Bo ziomek się mnie pyta, czy chce na Igrzyska Śmierci. No, dzisiaj 18. Nie. Dobra, aha, wiem czego nam brakuje.
Jak galarki na łące, a na sobie zabudowałeś, pamiętasz tamto?
Wiem czego widzowie nam brakuje.
No to może znów zrobi i wiesz, jak to zadziała? Tak, że tak będzie tak to będzie ciągle i wiesz, i gracze nie będą mogli tam wejść.
Widzowie, wiem czego nam brakuje.
Farby Magnat zostały stworzone po to, by twoje wnętrze wyglądało pięknie.
No bo to jest
Nie to.
Janek, posprzątaj.
Widzowie, muzyki nam brakuje.
Po co sprząta osłuchałeś dołowi?
Dobra, możesz tepać. Muzyki brakowało na live.
Janek,
Właśnie wciąłem.
No.
tam.
Zapomniałem ostatnio dawać. Ej, Janik, zobacz, czy jest dobrze.
Bo to
Może tepa do mnie.
Sprzątaj.
No to czekaj, tak nie zaraz zobaczę.
Adi pomagali.
Jestem tutaj.
Tepam go, tylko czekaj.
Nie, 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 nie,
Jestem bohaterem w mieście.
Mam tylko szczere intencje.
nie.
Oprócz pieniędzy nic nie chcę, a ludzie mówią na mnie biznesmen.
Tepłem go. Muszę go knokać. Jest.
Jestem bohaterem w tym
No, zrobić.
Pomóż mi.
mieście. Mam tylko szczere
Aha, a na łeb postawił jednego.
Nie chcę, a ludzie mówią na mnie
No bo jeszcze no bo dookoła były bloki obce.
Teraz.
Gdzie są pieniądze?
Czekaj. Ej, i chodź poza trapa, to mu kukurydzę walnę.
Ale ty nie bijesz, debilu.
Pierdolę amatorkę, bo hajsu nie weźmie.
Nie.
Kukurydza.
Klientkę,
Kukurydza. Teraz w dół i patrz, kukurydzę.
Czekaj. A.
Onora, u góry.
Zgniłego tosta dla niego dać.
Czekaj, nie wziąłem marchewkowej.
Nie mogę.
Hajs to mój narkotyk.
Zgniłego tosta mogę na niego dać. A co robiłem?
Aha, jeszcze perła mnie nie. Nie schowałem perełkę dodatkową.
Ja też.
No dobra, to jakoś do niego nie wejdziemy.
Go już tepnął.
Byleby było smacznie i na bezglutenie. Fajne dupy, pełne brzuchy i
Nie.
Tepnął?
pełne kieszenie. Ja jestem bohaterem.
Ja mam lagi przez tą laserkę. Czekaj.
Nie wiadro
Hitłem go. Hitłem go.
Ej, tepnął ktoś?
kukurydzy.
Ale nie hitłem, bo na dole jestem. Tu, chodź tu.
Aha, idę, idę.
Ja mało serc. Ja mam lagi.
Widzę cię. Gdzie on jest?
No tu. Hitłem go. Hitłem, hitłem.
Ej, ty jesteś w podziemiach?
Nie. Gdzie ty pobiegłeś? No ja... Ty tu jest... Ty tu przyjdziesz? Ja zdechnę.
Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
No tu minus 200 na 660. Dawaj tu. Ja z nim kratkę, ja koksy zjadłem dwa. Mam z nim kratkę full.
Spokojnie.
Chodź tu, ja go zabiję raczej.
O, dobra. Rozkopać?
Nie, nie, je już. On już je.
No, fajnie.
Ja zjadłem koksa. Dwa nawet.
Mam chyba też.
Ej. Ej. Chodź tu. On ora. On ma na kilof. On zora.
Ja też.
To goń go. Dawaj go, no ty masz na kilof. Leć. Jak ja ci przenokałem?
Nie, bo ja perełkę kloczy cykam.
Kili. Nice.
Janek kuku!
Tepnął, tepnął chyba. Czekaj.
Nie, nie, nie tepnął, nie tepnął.
Ta kukurydza
Czekaj. Ja go spróbuję kukurydzą.
Nie no go, on jest pod ziemią, kop się za nim, kop się za nim.
na kukurydzę miało jego seta
No i zbagował mi bloki.
No go już nie dogonimy.
Ale za to właśnie to do niego kilo.
Kop. Kop, on jest full w dół, on jest full w dół, kop.
Ja powiedziałem
On tu jest gdzieś. Ta... Nie ma go. Zorał. On tu gdzieś biegł. Za mną chodź.
Już nie ma war.
Ta tepnął. Tu jest chyba. Ta on tu był. On w górę, w górę. Nie, nie ma go. Chodź home. Home idziemy, widzowie.
Dobra, ale nie było najgorzej. Ja sobie jeszcze ten marchewkową wziąłem to.
Kurde. A to był mój drop oczywiście.
Dobra, Grincha biorę. To ty?
Bierz wszystko jedno.
Ej, bo ja laga dostałem.
No,
Dobra, biorę Grincha. Biorę marchewkową, biorę zajęczy.
no i Kuba, skąd masz?